Witam Was serdecznie. Zapraszam do wysłuchania prognozy na lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty dla zodiakalnych bliźniąt. Oczywiście przypominam, to czytanie ogólne. Ktoś, kto chciałby czytanie indywidualne, rozkład partnerski, odpowiedzi na swoje pytania, zapraszam, żeby się ze mną skontaktował. Natomiast jeżeli ktoś widziałby szansę na takie czytanie w wygraniu go i dostaniu go zupełnie gratis, to zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Wystarczy skomentować film i dopisać słowo konkurs i wtedy takie czytanie można wygrać. Takie czytania są na kanale raz w miesiącu. Proszę sobie zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście w zależności jak ta osoba, jakie wybiera, tak? Najczęściej osoby wybierają czytanie, które jest odpowiedzią na pytania, ale można również wybrać czytanie roczne, wybrać czytanie ogólne, wybrać czytanie partnerskie. Te są też częste. Dobra, przechodzimy do waszego czytania. Bliźnięta w tym miesiącu, as buław. Jesteście aktywni, jesteście e, naładowani energią, e, witalni, e, tacy, no jesteście po urodzinach, wiadomo, odzyskujemy siły, odzyskujemy takie, e, taką chęć do działania i to się tu rzeczywiście pokazuje. Wasze wyzwanie na ten miesiąc. Szóstka monet jest tak naprawdę fajną kartą, bo to jest karta przepływu. Czyli nie hamować, nie blokować nic, tylko pozwolić płynąć. To jest karta też sprawiedliwości, takiej równowagi bardziej, sprawiedliwości, równowagi w dawaniu i otrzymywaniu. Tak, czyli nie tak, że tylko ja daję, albo tylko ktoś daje, a ja tylko biorę, tylko y, fajnie jak tak raz ja tobie, raz ty mnie. To jest też y, płynność finansowa, więc słuchajcie, no super karta. Co było w przeszłości? Król monet. Słuchajcie, no król monet pokazuje obfitość, bogactwo, osobę, która jest ym, ustawiona finansowo, że tak powiem. Osobę, która jest, y, no ma już zgromadzoną jakąś, powiedzmy, y, pulę pieniędzy, która powoduje, że raz, że na wiele może sobie pozwolić, a dwa, że się czuje bezpiecznym. Co jest przyczyną obecnej sytuacji. Piątka buław. Jakaś rywalizacja, a może też i kłótnia. Bo piątka buław mówi o tym, że my walczymy o swoje. No ale jeżeli ktoś ma inne zdanie albo ktoś jest lepszy, no to musimy, musimy troszeczkę, wiecie, się bardziej wysilić, a ten jest lepszy, no to my znowu gonimy, no i jest taka, takie przeciąganie liny.
O czym myślicie? No właśnie mówię, witalność się pokazuje. Pokazuje się karta Słońca. Teraz karta Słońca mówi tak, ale ja chciał, chciałbym, chciałabym, żeby było beztrosko, żeby było lekko, optymistycznie, radośnie, zabawnie, ciepło. Ja o tym myślę, nie to o jakichś konfliktach. A nie, że ja muszę coś robić jeszcze. Chociaż tutaj w tym rzędzie wszystkie karty to są, to jest energia ognia. Baran, lew, strzelec. Tu mamy lwa, tu mamy w ogóle Saturna w lwie, więc to nie jest łatwe, bo lew to tak fajnie rządzimy i w ogóle jesteśmy na piedestale, ale Saturn nas ogranicza. Saturn mówi, no jeszcze nie tak prędko, to jest srogi nauczyciel, trzeba o to zawalczyć, to nie przychodzi wszystko łatwo, ale w karcie Słońca to po prostu wszystko łatwo przychodzi, tak? Co w najbliższym czasie? Piątka kielichów. I jeszcze to nie będzie tak, jakbyście chcieli, tak jakbyście myśleli, tak jakbyście myśleli. Jeszcze to jest jakieś rozczarowanie, jeszcze jakaś, jakieś poczucie straty. No niestety. Wasze nastawienie, chcecie już zostawić tą przeszłość, która was gdzieś tam mm, ograniczała, która wam nie służyła, która mm, tak naprawdę jedyne, co możecie zrobić, to nie oglądać się i iść do przodu. Bo w ósemce kielichów my patrzymy przed siebie, zostawiamy tą przeszłość, patrzymy, tam jest nowa perspektywa, tam są nowe horyzonty i tam mamy patrzeć, ale wasze nastawienie już takie jest, bo po urodzinach my odzyskujemy, tak jak powiedziałam, energię, taką jakby dostajemy nowy zapas energii na kolejny rok życia, a wy jesteście właśnie po urodzinach. Wasze otoczenie, ósemka buław, akcja. No mówię, tu się dużo będzie działo, bo ja mam wrażenie, że jakiś wyjazd, że może takiego powera dostaniecie, żeby coś realizować, że będziecie chcieli zawalczyć o coś, jak, o jakąś rację, o jakieś, mm, może coś wygrać, może jakieś tutaj, no mówię, jakaś rywalizacja mi się tu pokazuje. Ale ósemka buław to jest energia z zewnątrz, pamiętajcie. Możecie jakieś wiadomości dostać, jakiś kontakt, jakaś rozmowa, jakiś yy, yy, kontakt przez internet, jakieś maile, jakaś yy, ko- yy, komunikacja na tych wszystkich tam komunikatorach, tak? Bo to są wiadomości, które szybko przychodzą, ale to jest Merkury w Strzelcu, więc Strzelec jest taki wygadany, komunikatywny, wesoły, więc to raczej powinny być dobre wiadomości. Na to liczę.
Czego się nie spodziewacie? No właśnie, i nie spodziewacie i nie wiecie, czego się spodziewać, bo ta karta nic nam nie mówi. Mówi o tym, że to są iluzje, wyobrażenia, domysły, niejasności, więc akurat w tym przypadku ta karta nam nic nie mówi. Chyba że ktoś jest w ciąży i tego się nie spodziewacie, no to wtedy tak. To wtedy tak. I rezultat wisielec. A wisielec to jest karta poświęcenia i taka karta trochę zwolnienia. Ale czy bliźnięta umieją zwolnić? Wy jesteście dosyć szybcy, no powietrze, tak? Bardziej się pokazujecie w asie buław, więc to jest ogień i powietrze. Ogień, tym powietrze. Wyobrażacie sobie ogień i dopływ powietrza. To jest płomień po prostu. E, więc yy, na koniec się pokaże... Jeszcze ten Neptun. Yy, już mówię, o co chodzi. To są iluzje i to są iluzje. Neptun nam tak zaciemnia, tak nas trochę gdzieś tam na manowce prowadzi, tak trochę, wiecie. I to są... Yy, I to wymaga czasu, żeby się zorientować, jak naprawdę wygląda sytuacja. Poświęcenia czasu. I takiego trochę zwolnienia i się poprzyglądania z różnych stron, bo wy tu nie macie jasności. Dobrze, dopytamy tu o parę rzeczy. Szóstka monet, co, o co tu dopytać? Szóstka monet, piątka buław. Piątka buław. O co tutaj jest ta walka? Może być o pieniądze. W przeszłości ktoś z pieniędzmi, jakiś majątek, bogactwo w takim sensie obfitości, że ja posiadam, że ja mam majątek i tak dalej, i tak dalej. Lew, on lubi na bogato. Koziorożec lubi stabilność, lubi wiedzieć, na czym stoi. A czwórka monet to jest y, trzymanie w garści, takie niepuszczanie. I tu może być właśnie taka, no, jak, o jakieś pieniądze, ale kto, z kimś takim, myślę, że bliźnięta nie są chytre, ale to może być ktoś, kto jest z chytrusem, w takim sensie, że yy, to jest dzielenie się, prawda? To jest wyzwanie, że tu każdy, każdy, no wiadomo, jak walczymy o pieniądze, to tak naprawdę każdy trzyma dla siebie, no to nawet jeżeli to nie jest sknerstwo czy chytrość, to to każdy trzyma dla siebie. Każdy chce trzymać dla siebie, a wyzwaniem jest, żeby to mądrze podzielić. Wiecie, co mi przyszło do głowy? Że to może chodzić o jakiś podział majątku. Bo to jest, nie wiem, majątek po rodzicu, po dziadku, jakiś, po, bo to jest posiadanie. Tu jest dzielenie się, a tu ktoś trzyma i nie puszcza. Ale jest walka.
No to tak wychodzi. A wy byście chcieli, żeby się tak fajnie ułożyło, żeby już móc odetchnąć. Ale nie da się. Jesteście tak zmęczeni, jesteście tak przepracowani, przeładowani tą sytuacją, obciążeni, że po prostu marzy wam się odpocząć, tak beztrosko i nie myśleć o niczym. Bo dziesięć buław to jest takie przemęczenie, że nie ma siły wstać. Niektórzy myślą, żeby na przykład wyjechać w ciepłe kraje, albo nawet się przeprowadzić. Niektórzy mówią, jak mi nie dasz tych pieniędzy, no to ja nie mogę spełnić swoich marzeń, a mnie się marzy yy, kupienie domu we Włoszech, tak? Na przykład. Piątka kielichów to jest rozczarowanie. Nie wygląda, żebyście dostali to, co chcecie w tym miesiącu. Jeszcze nie. Nie. Bo tutaj jest jakby utrata siły. To tak wygląda, jakbyście tracili siły na, na tą walkę. I to was rozczarowuje, to nie idzie po waszej myśli po prostu. No, jakby jesteście nastawieni, że może trzeba to odpuścić, ale no nie jest łatwo. To, co tutaj mówiłam o tych wiadomościach, które do was przyjdą. Mm, ktoś się będzie chciał dogadać. To może jest dobra wiadomość. Ale na końcu no, pokazały się te sprawy niejasne, czyli może ktoś zaproponuje coś, ale to się jeszcze tak do końca nie wyjaśni. Chyba tak. Chyba tak. Jakaś osoba mi się pokazuje w znaku wodnym, rak, skorpion, ryby. Jakieś emocje. Tu może być, no mówię, dla niektórych może być ciąża, jakieś zakochanie się. Może być też sytuacja, gdzie w kimś się zakochujecie, ale to jest tak niepewne. No dobrze, i rezultat mamy wisielca. Dziewiątka mieczy. To nie idzie po waszej myśli. No nie idzie. To musicie poczekać jeszcze. Jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz, bo dziewiątka mieczy mówi, że was to martwi, ale yy, bo wy byście, no mówię, chcielibyście fajnie, ale wisielec mówi, że trzeba poświęcić też czas. Dobra, jaka rada dla was w takim razie? W ósemce mieczy wy jesteście bardzo na czymś skupieni, ale nie ma tu rozwiązania. I tu chodzi o to, żeby zobaczyć sytuację tak, jak ona wygląda naprawdę, czyli zobaczyć ją rzeczywistą. Bo to was bardzo mocno tak ogranicza. Przez to, że nie widzicie realiów. Że nie widzicie realiów.
A to jest Jowisz w, w Bliźniętach, czyli planeta szczęścia w waszym znaku. Więc uwierzcie, że to się może zadziać, ale tu jeszcze czasu to wymaga. Jeszcze już mogą być jakieś informacje, ale to jest, to nie wyjaśni się w tym miesiącu. Także cierpliwości i widzenia i zobaczenia, przyjrzenia się tej sprawie, ale tak uczciwie. Nie na zasadzie, że się oszukujemy, tylko że widzimy sprawy, jak wyglądają naprawdę. Znaczy wy widzicie. Tyle ode mnie. Życzę Wam wszystkiego dobrego i pozdrawiam.